A może chodźmy koło tej statuły, gdzie to było?
Ty, ale słyszysz, to coraz głośniej słyszę, czekaj. Cio.
Też to słyszałem teraz. To chyba nie było.
Wiedział, widział. Ale czuję, no. No, zapach.
Dziwny zapach, tak jakby coś koło nas przechodziło.
Jasne.
Jasne.
Siema, witam was na kolejnej wyprawie, a dzisiaj znajdujemy się na terenie opuszczonego cmentarza w Raciborzu. Cmentarz ten powstał w 1855 roku. Ostatnie pochówki, z tego co mi wiadomo, odbywały się tutaj w latach 60. ubiegłego wieku. Niestety cmentarz został zamknięty z powodu tego, że no był za mały już z czasem, no i postanowili stworzyć nowy cmentarz, a ten no został opuszczony. Te groby, które tutaj będziecie mogli widzieć, one są z połowy XIX wieku i początku XX wieku głównie, ale dużo tych grobów tutaj jest zadbanych, ponieważ tutaj ciągle przychodzą ludzie i dbają o to miejsce. Co ja wam mogę powiedzieć? No przyszliśmy tutaj, aby zbadać to miejsce pod kątem zjawisk paranormalnych. Z reguły my nie badamy cmentarzy, z reguły ja nie badam cmentarzy, ale no ten cmentarz jest opuszczony. Przychodzimy tutaj z szacunkiem, z szacunkiem podejdziemy do tego i zobaczymy. Dobra, wam pokażę, tutaj macie ten pomnik. Tutaj nawet jest data, kiedy powstał, jak już mówiłem, w 1855 roku. To jest data założenia tego cmentarza. I jeszcze mam dla was jedną ciekawostkę odnośnie tego miejsca, ale to jest bardziej taka legenda, którą wam zaraz opowiem. Na początek może K2 już wyciągnę. Pewnie niektórzy z was będą kojarzyć to miejsce z naszego live'a, który kiedyś tutaj robiliśmy na Halloween. Wtedy to nie robiliśmy tutaj żadnego badania. Po prostu taki live to był halloweenowy. I mam dla was w tym miejscu już jedną ciekawostkę, którą Myślę, warto tutaj przytoczyć. Właśnie znajduję się w miejscu, gdzie kiedyś rzekomo jeden z mieszkańców Raciborza miał zobaczyć ducha księdza. Jeden z tych grobów należy do niego. Nie mogę powiedzieć, który to jest dokładnie grób, bo informacje te nie były sprecyzowane, o jakiego księdza chodzi, ale wiem, że tutaj jest ten grób. Kiedyś na jakimś forum, no to było dość dawno temu, już tego tak dokładnie nie pamiętam. Pewien mieszkaniec tutaj wybrał się wieczorem na ten cmentarz po prostu. Nie wiem w jakim celu do końca, tam nie było to sprecyzowane, po prostu wybrał się tutaj wieczorem i zauważył postać księdza tutaj właśnie w tym miejscu, gdzie ja teraz stoję. Mam nadzieję, że to to miejsce tak wywnioskowałem. I podszedł do tego księdza, przywitał się, szczęść Boże. Ten ksiądz nic nie odpowiedział. No i to było dziwne, to już mu się dziwne wydało. On tutaj stał po prostu. No i dobra, przechodząc do rzeczy, no on potem tak chodził, chodził i nagle ten ksiądz się odezwał, że proszę zadbaj o ten grób, o mój grób i wskazał na grób. I jak się okazało, w tym miejscu właśnie, w tym grobie, który on wskazał, leżał ksiądz. Prawdopodobnie ten duch, który mu się pokazał. To by była taka ciekawostka dla was. Oczywiście to jest taka legenda, nie wiem ile jest w tym prawdy. Muszę to brać na takie wstrzymanie. No ale dobra, idziemy dalej. Tutaj właśnie któryś z tych grobów to jest właśnie ten grób. Nie jestem do końca pewny, tak jak mówiłem. Nie powiem wam tego, o który to dokładnie grób chodzi, ale sprawdzimy tutaj aktywność na K2. Paweł gdzieś tam dalej poszedł. Oczywiście z szacunkiem tutaj przychodzimy. Jest to takie miejsce, gdzie nie wypada nic robić na siłę po prostu. Idziemy dalej. Powiem wam, dziwnie się czuję. Ale dobra, jeszcze tutaj GhostTube'a odpalę. Tym razem nie będę nachalny, po prostu będziemy słuchać bardziej niż tutaj się angażować.
Maciej.
Witam cię, Macieju. Ja mam na imię Dawid.
Jasne.
<clears throat> Co robisz tutaj w tym miejscu? Dlaczego twoja dusza nadal tutaj jest?
No trochę głupie pytanie zadaję na cmentarzu, co robisz w tym miejscu, nie? Z różnych powodów mogą jeszcze tutaj te dusze błądzić. A tutaj to jest zwiększone w tym wypadku. Dobra, idę dalej, bo nie będę się skupiał na jednym. O kurde. Coś tam było.
Atak serca.
Coś tam było w tych krzaczorach. Wystraszyło mnie to. O! To jest wszystko tak bluszczem porośnięte. Wy tego nie widzicie. Ale wszystkie te groby z tej strony są tak bluszczem porośnięte. Niektóre z nich są zadbane nawet, ale dużo jest właśnie takich już widać. No, że nikt tutaj po prostu nie przychodzi, nie?
Ja jestem tutaj, przy grobach.
Tam coś było w krzakach, Paweł.
Co?
<laughs> Tam coś w krzakach było.
Ja.
Ja, coś tam łazi. A ten, co ja mówię o tej legendzie, nie? O tym księdzu, to tamte groby są.
No.
One są tam mniej więcej po środku. Tylko ja nie wiem dokładnie, który to jest grób, ale wiem, że gdzieś tam to jest.
No. No.
Wszystko tak tym bluszczem porośnięte.
No.
Jeszcze SLS-a tutaj włączę.
Kobieto, jak masz na imię? Cały czas słyszę ciebie. Jak masz na imię? Przykro mi się, Słyszę to tutaj też mężczyznę. Czy to ty mówisz do mnie? Czy ktoś inny? Proszę przestać.
Coś tam łazi. Nie wiem.
Po niemiecku.
No to też niemieckie, nie?
No, co jest Kraft?
Głównie niemieckie to musiały być groby.
Głównie, no. Kobieto, cały czas słyszę cię.
Błogosławić.
Błogosławić.
Wsparcie.
Wsparcie błogosławić.
Czy potrzebujecie wsparcia? Modlitwy?
Tak. No, dość ciekawe są nawet, to jest coś najlepsze to bądź. To jest inna kobieta, znowu teraz się odzywa.
A mi tam powiedział Maciej.
Maciej, a mnie Tomasz.
Może tu iść?
No. Tu utknęła. W tym świecie? Dlaczego nie potraficie się stąd uwolnić? To jest cmentarz. Wasze dusze powinny być wolne już.
No, coś w krzaczkach. Ale mnie to schizuje, nie? Wiem, że to zwierzątka tam biegają, no ale... Czy ktoś mnie słyszy? Albo widzi?
Uwolnij.
Błogosławić.
Znowu błogosławić raz.
No, pasuje do tego miejsca.
No, do tego miejsca. To jest miejsce już pochówku. Powinniście zaznać już spokoju. Jeżeli macie jeszcze jakieś rzeczy nieskończone, to już jest czas, żeby opuścić to miejsce i podążyć dalej, tak?
Tu jeszcze sprawdzę SLS-a.
Ale dźwięk. No, przebicie. Macie tutaj jakieś sprawy niezałatwione, że tutaj jeszcze jesteście?
Co to? Schizuje mnie <laughs> już coś.
No, no powoli są.
Podobno gdzieś tutaj ta postać się pokazała, tu w tym miejscu. Tu.
Tutaj, tak? Mhm.
I tu gdzieś widzisz, tu masz księdzy, tu są księdza.
Aha.
Tylko nie wiem, który to był dokładnie.
Mhm.
A tam jest dziecięcy gdzieś tam.
Mhm.
Któryś.
O.
No to był ksiądz, nie? Jak się nazywał?
Ale co?
Nie wiem, jak się nazywał.
<clears throat> Tam kiedyś było podane, ale już nie pamiętam, wiesz? Tego to już O,
Pomóż mi.
To było?
pomóż mi.
Pomóż mi.
Jak możemy tobie pomóc?
Gość mi się wyłączył sam.
Proszę cię, powiedz nam, jak możemy tobie pomóc. To było takie przerażające, pomóż mi. Takie.
Mhm.
Nie wiem, dziwnie już się czuję. <laughs>
Potrzebujecie modlitwę? Może wieczny odpoczynek?
Nie wiem, no ale to wiesz, to... Pytam o modlitwę, to nie odpowiada, więc nie reaguje jakby. Jeżeli potrzebujesz od nas pomocy, to zbliż się do tego urządzenia, które mam w prawej ręce. Pokaż nam, że tutaj jesteś. Nie obawiaj się nas, przychodzimy w pokoju. Widzisz to urządzenie, które świeci? Te zielone światełko? Jeżeli się do niego zbliżysz, to będziemy wiedzieli, że tutaj jesteś z nami. To nie jest.
Nic nie brakuje, widzisz też. To nie jest tak, że jak wcześniej żeśmy mieli te nagrobki, nie? Chyba
I to jest właśnie zastanawiające, bo wiesz, nagrobki jak nagrobki, nie? Gdyby to były nagrobki, to by to...
No.
Tam, no jak tam było na tamtym cmentarzu.
Tak, to żeśmy
Dobra, no tutaj ta dwójka nic nie wskazuje.
Zapomniany cmentarz. Słyszymy, że jest was tutaj dużo. Pragniemy tylko nawiązać z wami kontakt. Proszę, przemów do tego urządzenia, które mam w prawej ręce, a my to zarejestrujemy. Nagramy to. Już się nagrałeś, dziękujemy.
Przecież latarki już jaka.
Zapomniany cmentarz. Słyszymy, że jest was tutaj dużo. Pragniemy tylko nawiązać z wami kontakt. Proszę, przemów do tego urządzenia, które mam w prawej ręce, a my to zarejestrujemy. Nagramy to.
Już się nagrałeś, dziękujemy. Coś tak w tych krzakach jakby nie chodziło.
No, coś włazi ciągle w tych krzakach. No, ja ciągle takie słyszę, jakby coś właziło, coś trzaskało leci.
No.
Statua.
Statua, no. Tu kogoś.
Statua tu?
Jasne.
A może chodźmy koło tej statuły, gdzie to było?
Ty, ale słyszysz, to coraz głośniej słyszę, czekaj. Cio. Stało, no bo ja już coraz więcej tych kroków słyszałem.
Nie. Nie wiem, ja też coś właśnie słyszę.
No. Statua, no to tam jest to, nie?
No to może tam staniemy przy tym, może coś o to chodziło. Też to słyszę, takie jakieś dziwne jakby...
Tak, ale to nie może być zwierzątka, bo tego było dość dużo. W różnych właśnie... O, słyszałeś to?
Nie.
<laughs> Z różnych miejsc to było, nie?
Czyli tutaj coś.
Gdyby to był, nie wiem, albo coś, to był... A, tu jest powstanie tego, data powstania.
No, 1850. Czyli jesteśmy tutaj przy statule. O co chodziło z tą statuą?
Biegać.
Nie wiem.
Biegać. Podbiegnij do nas. Przyszedł.
Tak chyba jakiś ksiądz to gadał.
Planista, no, przyszedł. Czyli jesteś tutaj teraz, tak? Jestem Paweł, jest ze mną Dawid. Miło mi cię poznać.
Jakaś baba.
Ja też zaczynam coś takiego odczuwać coraz bardziej.
Nie wiem.
Słyszałeś znowu? Znowu to samo, taki teraz zakłócenie.
Też to słyszałem teraz. To chyba nie było.
Wiedział, widział, ale znowu to samo. No.
Tak jakby...
Tak.
To nie było.
<laughs> Ci powiem, zaczyna się to robić dziwnie. Naprawdę. Proszę, zbliż się do tego urządzenia zieloną lampką. Jeżeli jesteś tutaj, widzisz nas, to podejdź do tego urządzenia z zieloną lampką. Dotknij go, tego urządzenia.
Tam coś świeci? Ktoś tam idzie? Czy tam tu... Nie, to te światło, dobra, tam się...
Ja już też tak patrzyłem na to wcześniej, ale nie, to jest tylko światło świeci.
O! Nie, to poruszałem chyba. Muszę migać, ale to chyba tyle. Zaraz jeszcze spróbujemy jeszcze raz. Co tam było?
Paweł?
Jak masz na imię?
Ja mam na imię Dawid, jest on Paweł. A ty jak masz na imię?
Paul, Paweł, no. Tylko że nie po naszemu. Ale Paweł. Ja mam na imię Paweł. Albo on też miał Paweł, wiesz, nie wiadomo, nie?
Czuję... Zaczynam czuć dziwny zapach jakiś.
No.
Nie umiem
Dobra, spróbujemy jeszcze załączyć jeszcze z tego boksa.
go tak przyporządkować.
Błogosławiony.
Znowu.
Znowu kolej.
Trzeci raz.
No, czy zgadzałoby się to w tym miejscu, gdzie jestem? Ja mam na imię Paweł. A ty jak masz na imię? Też Paweł? Tak samo?
O cholera. Co to było?
Ty, telefon mi się
Albo mi się coś wydawało, albo coś tu przyleciało.
Tak, telefon się rozładował.
O kurde.
Coś wyssało energię z tego.
Normalnie aż w klacie mnie za... Normalnie widziałem, jak coś tu leciało, nie? Wy tego chyba na kamerze nie... Normalnie tu widziałem.
Ale ja cały czas czuję jakąś już taką niepewność.
Nie wiem.
Ale czuję, no. No, zapach.
Dziwny zapach, tak jakby coś koło nas przechodziło.
Jasne.
Jasny. <laughs>
Ale ja widziałem, Paweł, jak coś przylatuje, ja nie wiem, czy to nie był ptak, ale wątpię. Co ty porze by ptak?
Jesteś... Czujesz? Coraz bardziej czuję.
No...
Jesteś tutaj koło nas? Czy stoisz koło nas? Odpowiedz tak lub nie. Czy jesteś koło nas? W tej chwili. Dobra, to co? Kończyć?
Nie wiem. Ja się dziwnie czuję.
No.
No chyba skończymy, nie?
No.
W takim razie dziękujemy wam bardzo za odpowiedzi i przepraszamy za to, że zakłóciliśmy wasz spokój.
Nie podążajcie za nami. Nie macie do tego prawa. Pozostańcie tutaj, gdzie jesteście.
W tym miejscu z wami się będę żegnał. Według mnie miejsce jest bardzo ciekawe, jeżeli chodzi o zjawiska paranormalne. Może tego tak nie było widać, ale było dużo takich sytuacji, które na to wskazywały. Już nie chodzi o te urządzenia. Czuliśmy tutaj przez moment ten zapach taki dziwny. Już to mógł być jakiś znak. W dodatku ja przed chwilą widziałem, jak coś przylatuje. Wyglądało to jak ptak, ale to raczej nie był ptak. No nie wiem, co to było po prostu. No i zaczęliśmy obydwoje się dziwnie czuć. Słyszeliśmy dziwne jakieś hałasy, tak jakby syczenie.
Nie wiem. Nie wiem, czy to na kamerze będzie słyszane. Dobra, mniejsza z tym. Jeżeli materiał wam się podobał, to zostawcie łapkę do góry. Skomentujcie go i widzimy się w kolejnym materiale. Siema.